Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj czekaj. Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj nagrałem to mój kolega jest, ale nie mogę wam pokazać, jak będę miał dwa lajki. Dwa lajki. I <clears throat> jak będę mieć dwa lajki, to proszę, nie hejtujcie mnie, bo ja jestem <laughs> dobry. I teraz, jak nagram teraz, to wtedy proszę, nie hejtujcie. Bo, i jeszcze chciałem wspomnieć, dajcie lajka i zasubskrybujcie. Szybko. Okej. I teraz pokażę wam. Nie pokazuj się, Oli. Kurczę. To ty trzymaj, czekaj. To ty trzymaj. Okej. Okej. Cześć, widzowie. Biorę balon. Dobra.